To będzie dziewczynka chyba. Oj, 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 oj. Tylko z rozpędu, żeby zaobrączkować czymkolwiek, to zaobrączkować. Ej, nie bij się. Pani. Zaobrączkowałem ją starą obrączką białą, o. Bo taką miałem w ręku i taką zaobrączkowałem. Ale powinno to być, powinno to być fajne.
Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie, wszystkich sympatyków mojego kanału. Dzisiaj tu wysyłam młodziaki do kolegi, <clears throat> między innymi tego szpaka. E, gołąbek jest e, fantastyczny. Jest to samczyk, drugi z gniazda idzie na aukcję gołąb w sieci, więc zapraszam tam do licytacji. Na aukcję gołąb w sieci idzie e, samiczka, także przepiękna. O, można zobaczyć, jaki fantastyczny ten młódek e, się wychował. O, tak ten gołąbek wygląda w ręce. Przepiękny. Mocne plecy. Ech, nie roztaparzaj się tak. Piękny samczyk. Także on idzie do kolegi. Dziś będzie wysłany razem z dwójką pozostałych młodziaków. Budowa młodziaka mnie nie dziwi, bo tu jest jego mamusia. O, fantastyczna. E, numer dwanaście dziewięćdziesiąt pięć z osiemnastego roku. Wyhodowana z samczyka od Jurka Koźlika, brata Złotej Olimpijki z Poznania. Jurek Koźlik pożyczył mi jej ojca, żebym sobie wychował, także wychowałem sobie kilka do rozpłodu. To jedna, jedna z sióstr, a matką była moja super lotniczka ładnej budowy i taka co tam po osiem, dziewięć konkursów z gołębnika lotowego, bo to na jesień było jedną z fajniejszych budowy i w wynikach lotowych z gołębi dalekodystansowych samiczkę włączyłem w tego koźlika. No i wyszła <clears throat> między innymi ta fantastyczna samiczka i świetną parę tworzy ze szpakiem.
Także jest przepiękna. Pokażę jeszcze ojca, czyli szpaka, który jest w nią w parze. No i tu mamy ojca młódka, e, szpaczek dwanaście siedemdziesiąt pięć, zero dwadzieścia osiem oddział. E, fantastyczny samczyk, trochę mniejszy, średniej budowy, takiej wielkości, ale pięknie ułożony, <clears throat> umięśniony, też już się dopierza. Ale długo miałem młode, teraz właśnie takie młode, duże odchowały. O, w ten sposób samczyk wygląda. Przepiękny samczyk. Drugi z gniazda będzie na aukcji gołąb w sieci. Mam jeszcze jego braci, mam jeszcze jego siostry. Także tej rodzinki też kilka sztuk mam. Miałem nawet kilka zapytań o zakup tych szpaków. Też to jest możliwe, żeby nawet całą taką parkę u mnie zakupić. Piękne młode wydają. O, jak wygląda. Prześliczny gołąbek. No a tutaj kolejny gołąbek niebieski. Jeszcze dwa gołąbki idą tam do kolegi. Także tutaj e, niebieski. E, prawdopodobnie będzie to samczyk. O, w ten sposób. A tamten samczyk to był e, inbred na szaleńce. A tutaj fantastyczny samczyk z linii Dakara. O, piękne plecy. Ej, ej, nie wyrywaj się. Przepiękny młody. W ten sposób wygląda. Młodziak jest prześliczny. Także to jest cała trójka, która idzie do jednego kolegi. Tu kolejny przepiękny młody z rodziny moich rudych i sztoli. Tyle, że wyszedł z racji rudych rych niebieski. Jego brat był ojcem drugiego lotnika okręgu. Także brat wydał drugiego lotnika okręgu. Myślę, że to będzie fantastyczny gołąbek. Prześliczny jest.
I tu kolejny piękny młody. O, ma białe, widać to białe lotko. To brzydko wyszło. Białe lotko. Samczyk. No i tu kolejny. Taki niebieski, no. Niebieski, lekko nakrapiany. Taki mręgusek, prawie że niebieski. <clears throat> Jaśniutki, nakrapiany, można powiedzieć. O. Też samczyk. O, piękny młody. O i tak całe towarzystwo późniaczków się prezentuje. Późne młode, ale super materiału, które udało mi się wyhodować. A widać, jaki jest szpak przy nich. Szpak to... Ej, przesuń się. Szpak to jest potęga. O, w ten sposób młodziaki wyglądają. No to pakujemy jeden niebieski, drugi z białym piórkiem, no i trzeci, ostatni. No i wysyłka do drugiego kolegi. Tutaj mamy gołąbka, pakujemy go. Idź. Nasz szymelek, szymelek i nakrapiany niebieski. No i tu ostatni zapakowany imbredzik z szaleńca, imbredka. Myślę, że samiczka, ale to się dopiero okaże w przyszłości. Pakujemy i szykujemy do wysyłki. Tu mam karmę już po pracy. Tu gołąbki sobie jedzą. Eee, tu jest grupa samiczek, która ci, ci, którzy u mnie byli, to wiedzą, że w ten sposób karmię. Gołąbki się fajnie w zdrowiu pierzą, żeby jak najmniej pracy było. To takie duże wiadro tu mają i sobie jedzą z tego wiadra. Daję im wodę, tam mają też gryt. No i pięknie się pierzą w zdrowiu. Tutaj też jeszcze trochę mają, zaraz im świeżego dosypię. A tutaj, o, tutaj prawie idę z karmą. Z karmą idę.
Tu mają, o, takie im zostało. Wyjedzone, co lepsze. Teraz będzie lepiej widać. Wyjedzone. Rzepaku nie chcą, prosa nie chcą. Także im nie brakuje. Tutaj są. A jak im <clears throat> nasypam nowej, świeżej karmy, zobaczymy, czy są głodne i polecą, czy nie. E, chyba to mają w nosie. A, idą jednak. No. Jednak idą sobie coś podjeść. Co tam komu coś odpowiada. I gołębki jedzą sobie o, z wiaderka. Posilają się jak komu tam pasuje. Następny. I to jest mój sposób karmienia, żeby jak najmniej. A te jeszcze czekają. O, tam też siedzi. Eee, uciekł. Tu też wyjedzone, tu puste. Jedną ręką nie sfilmuję jak nasypuję, więc nasypam. Pokażę, co gołąbki będą robiły. O, i karma nasypana do oporu. A tak nic nie widać. Ale tam delikatnie. O, już widać, idą sobie jeść. O, tak się posilają. Głodu nie mają. A jak mają możliwość sobie powybierać, to zawsze idą na świeżą karmę. I tu też. Ostro się nie złapała. Głodne nie są, bo, bo gołąbki są, no, to są młode, tegoroczne. Oj. Można zobaczyć, jak ich jest stan upierzenia. Jedna lotka do zrzucenia, czyli zdrowo się pierzą. Są tu i takie, co mają wszystkie lotki zrzucone. W ten sposób. O, ten na przykład. I super upierzenie. I zdrowe są. A tu jaki piękny samiec. Naprawdę śliczny. dziewięć dziewięć jeden, ale kapitalny. O, pięknie przepierzone.
Tu się pierzą i będą tam do hodowców wysyłane, jak ktoś tak samo z tych gołąbków. Także ja kończę dzisiejszy pracowity dzień. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobrylot. O i takim pięknym zachodem kończy się dzisiejszy dzień. Także życzę wszystkim dobrej nocki i dobrych kolejnych dni. Pozdrawiam. Dobrylot.